To wideo zamieni prawdopodobnie 20 razy mniej czasu niż to co robię zazwyczaj Ale zrobimy takie odchylenie od rzeczywistości Wiecie, coś innego Raz na jakiś czas Zagramy sobie bramka bramkarza Nie no, nie no, my jesteśmy gospodarzem, szanujmy się Będziemy gospodarzem? No dawaj gościu, graj No graj, no No graj Dobra <grytania> Tylko żeby nie miał 26 ikon Co ma? Nie najprzyjemniejszy składzik Ach, zacznijmy to, zacznijmy. O, już widzę, jak ruszałem się, jak totalne gówno, już to widzę. O Boże, no, czemu oni się obracają? O Jezus, Maria, oni się obracają w jakieś cztery tygodnie. No, co to było za podanie, synu? Begowicz, klepa z Pickfordem. Jedź, Begowicz, jedź, ja ci zagram. Nie no, jak on. Jak wóz z węglem się rusza. Kasuj go. Dobra, taktyczny V. Kartka to jest. Pierwszy wał z Ruj Patrycji, a ten mu daje kartkę. Co on super OV już dał? Kurde, chyba nas, chyba nas troszeczkę lekceważy. Nasz popak O, kto tam wybiega? Begowicz, chyba nie jest chłodem, ale szybkości, ale wybiega! Jedź Begowicz! Oj, tam, Popę wjeżdżaj! Ole, tragiczne dośrodkowanie. Jezus, Maria! Oj, popę! Pope, Nasza jedyna szansa w tym spotkaniu i teraz Pajet jest. Ale Alison na bramce. O jezu, wam mu podamy. Zajebiście A, nasz kantet tutaj blokuje wszystko. Co to? Alison, czemu ty tego nie łapiesz? To leciało 40 lat. Pop, Begowicz. Oj, Begowicz. Begowicz ma chyba chyba na uderzenie. Begowicz, poprzeczka ale zajebał. Kasuj go. Jak to jest, Paul? Jak to jest, Paul? Nie mów za kartkę. Ty śmieciu! O, chyba, chyba tracimy bramkę. Chyba tracimy bramkę Ja pierdzielę po... takiej sytuacji mamy i on strzela po takim wylewie, no Czemu Alison... <laughs> Dlaczego Alison wykonuje rzut wolny? 18 celność! Ty to może być najlepiej w całej drużynie. Nie gadać to jest najlepiej w całej drużynie Pawiański ma celność 4 To da ciacho idealnie na głowę coś czuje

Nie no, Popę to jest taki kot! Jeśli nie macie kasy na napastnika, to kupujcie popę. Tylko żeby nam teraz nie strzelić tej wrzutki, nie z tej wrzutki. Brawo Alison. Dobra, trzymamy to. Jest! Jeden, jeden do przerwy! Jeden jeden do przerwy! Patrz, jak go ciśniemy! 58% posiadania piłki! Jak to nie... Ja pierdzielę! Ja, Czyli my musimy grać nimi do końca. O oh, jest... Dawaj, bring it on! Co jest? Nie mów, że nam... Nie mów, że nas wypieprzy! Ja pierdzielę no! Co się niby stało? Ja nie mogę! No i jesteśmy w dupie! Bez naszego środkowego obrońcy! Jezus Maria, w dziesiątkę jeszcze, no! Zagraj tutaj! Brawo! Lecimy z kontrą. A my nie mamy naszego prawego skrzydłowego teraz. Jak mu zagrał gównianie? No co to jest za piłka w ogóle? Kurwa mać! Ale co to była za czerwona kartka? No nic mu nie zrobił! Jasna dupa. Lecimy z kontrą. Mignolet. Dawaj, odrabiamy te straty. Ole, do dupy zagranie, no! Spalił to. Kur, y, no ja nie mogę! No super! Ekstra bramka, brawo, ale ty? Brawo, brawo, super bramka. No jak ty, Alison, placku tego nie łapiesz? To są profesjonalni piłkarze, profesjonalni, oni potrafią przyjąć, oni potrafią ruszyć z piłką, to nie jest tak, że oni nie potrafią nic zrobić. Pop, pop, mamy szansę, co to za drewno, co to za przyjęcie na 28 metrów, co to za klepa. Nie gadaj, że on z tego bramkę strzeli, nie gadaj, że on z tego bramkę strzeli. Oni już dubą oddychają, nie? Już dubą oddychają! Tylko Pop jest Bogiem. Mamy, wychodzimy. Oj! Bekowicz ze strzałem! Oj, rakieta! Ty to masz tam głowicę nuklearną w tej lewej nóżce. Podbijasz sobie. Naprawdę sobie podbijasz. Ale ty jesteś dobry. Ale jesteś dobry, gościu. Kwaita? I! I poprzeczka! Linia wypadło, nie! Sędzia przekupiony i dał drugą żółtą za jakiś... Kurde, gościu z głodu po tamu żółtą kartkę daje, nie? Jak chcecie jakiś inny challenge, to mi napiszcie, food Champions, ale ja nie mogę z tym! Nie, my, my naprawdę mogliśmy to wygrać! My naprawdę może... No dobra, może nie wygrać, ale zremisować, chociaż przegrać w dogrywce. Ale no nie po takim głównie, no ja pierdzielę, hitą za jakiś syf, dostaje czerwień, on mi tam łamie nogi, nic nie ma, kurde, no to jest skandal po prostu. To jest skandal!